Szybkość działania sklepu, a druga rzecz to łatwość tworzenia nowych rozwiązań.
Zależy nam na tym, aby były bardziej ambitne, żeby dostarczały więcej tej wartości, którą użytkownik jakby jest w stanie zaprezentować na tej warstwie frontowej.
Jako że wymieniliśmy technologię, która jest pod spodem, mieliśmy zdolność też poprawienia różnych elementów, być może przeprojektowania pewnych elementów, tak aby zapewnić sobie lepszą wydajność sklepu, nawet przy bardzo wzmożonym ruchu.
ShoperTalks. Zapraszamy na podcast o sklepach i sprzedaży internetowej. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnego odcinka.
Storefront ma wiele znaczeń. Dla nas to nie tylko front sklepu, ale zdecydowanie coś o wiele więcej. Dlatego też ostatnie lata to intensywna praca właśnie nad tym projektem i dlatego też w kolejnym odcinku podcastu ShoperTalks goszczę trzy wyjątkowe osoby, które swoje właśnie ostatnie lata poświęciły chociażby pracy nad tym projektem. Od mojej lewej Karol Kozak, Adrian Słowik oraz Sławek Zborowski. Panowie, ja może nie będę Was bardzo szczegółowo przedstawiał. Myślę, że Wy lepiej zrobicie to sami, ponieważ gościcie po raz pierwszy w naszym podcaście, więc jakbyście mogli powiedzieć parę słów o sobie.
Cześć Kamil, fajnie tu być. Ja nazywam się Karol Kozak, jak dobrze o tym wiesz. No i w Shoperze zajmuję się frontend developmentem, szeroko pojętym, czyli jestem tym gościem od JavaScriptu, CSS-ów i HTML-a.
Cześć, Adrian Słowik. Od 16 lat współtworzę Shopera, a w tym momencie odpowiadam za cały zespół IT i rozwój produktu.
Sławek Zborowski, 5 lat jako product owner w Shoperze, od 9 lat w serduszku u mnie tylko Shoper i od kilku lat pracuję nad Storefrontem, ale nie tylko, bo też nad innymi elementami naszego oprogramowania.
No dobrze, panowie, bardzo Wam dziękuję za to, że przedstawiliście się. No oczywiście to nie mnie, bo ja Was doskonale znam, ale naszym słuchaczom. Ale trudno właściwie nie zacząć od podstawowego pytania. Jak zaczęło się z tym Shoper Storefrontem?
Może Adrian.
Nie wiem.
Jak do tego doszło?
<laughs> Nie pamiętam.
A ja pamiętam.
Czekaj, musimy to...
Ja pamiętam pierwsze rozmowy z Adrianem i pamiętam, od czego zaczęliśmy. I zaczęliśmy od ograniczeń. Pamiętam, że zaczęliśmy nasze rozmowy od tego troszeczkę, jak dostosować tą technologię, którą już mamy, backendową, do wymogów nowego frontu.
Nie wiem, czy ty, Adrian, pamiętasz takie pierwsze to 2-3 lata temu tak naprawdę się odbywały takie rzeczy, gdzie wypisywaliśmy sobie, co chcemy osiągnąć, jak chcemy osiągnąć, co nas troszeczkę ogranicza i jak sobie z tym poradzić.
Czyli to jest taka perspektywa czasowa według Ciebie 2, 3 lata?
No, pierwsze
Nie dłużej?
pomysły pojawiły się faktycznie ze 3 lata temu i wynikały z tego, że nasi merchanci w sklepach mieli ograniczone możliwości co do układania sobie elementów na stronie. I nie mogli tego robić sami, samodzielnie, bez znajomości jakichkolwiek technik programowania. Dzisiaj stworzyliśmy nowy fundament, nową technologię, która pozwala merchantom metodą drag and drop poukładać sobie ten layout dokładnie tak, jak sobie tego życzą. Większa elastyczność i przede wszystkim samodzielność merchanta w tym procesie. To jest takie clue, które nam przyświecało.
Teraz nasuwa mi się pytanie i myślę, że też naszym słuchaczom może się nasunąć takie pytanie. No panowie, co stało na przeszkodzie w takim razie przed rozwijaniem tego starego fronta?
Nie wiem, czy przeszkoda jest dobrym słowem, natomiast jeżeli chcemy mocno zwiększyć elastyczność tego, czego używamy, to potrzebujemy troszeczkę mocniejszych fundamentów, troszeczkę szerszych fundamentów, trochę innych fundamentów. Jeżeli chcemy budować jakiś wieżowiec, no to nie zbudujemy tego wieżowca na fundamentach z jakiegoś innego budynku, niższego budynku. Więc tutaj ta zmiana technologii, ta zmiana sposobu, jak zarządzamy layoutem, ta zmiana tego, co możemy umieścić w tym layoutie, po prostu była konieczna, żeby wyjść na kolejny poziom.
Czy jak dobrze rozumiem, layout to ta warstwa wizualna, tak?
Tak, to jest układ strony, układ tych modułów, dokładnie jak ten sklep wygląda, w jakiej kolejności rzeczy się na nim renderują.
To jak wygląda dany sklep. Mhm.
Być może nawet możemy sobie zdecydować, dla którego produktu lub dla której kategorii jaki ten układ powinien być.
Okej, i chodzi o to, że żeby móc zmieniać coś na tej warstwie wizualnej, czyli na przykład mam sklep i chcę sobie, na przykład wymyślam, że zdjęcie będzie w danym miejscu, to tak naprawdę, żeby to osiągnąć tym storefrontem, który teraz jest w Shoperze, trzeba było zmienić tą warstwę taką na zapleczu, dobrze to rozumiem? To była ta trudność, jak rozumiem.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Jakakolwiek zmiana układu wymagała tego, że musieliśmy modyfikować, mówiąc ogólnie, kod, tak? Nie każdy nasz klient posiada taką wiedzę. Dzisiaj jest to tak proste jak przeciągnięcie po prostu tego modułu z jednego miejsca do drugiego.
Super, fascynujące.
Tutaj Sławek, jeszcze się nie wypowiadałeś, więc może Ciebie podpytam. Powiedz mi, jakie były na samym starcie takie cele, założenia tworzenia Storefrontu?
Powiem bardzo ogólnie, bo tych celów jest naprawdę, celów i założeń było bardzo, bardzo wiele. Pierwsza kategoria, trochę Adrian do tego nawiązał, czyli łatwość zarządzania layoutem. Chcemy dać dużo, dużo więcej niż to było dotychczas, bo wiadomo, są różne branże, są różni klienci, niekoniecznie muszą znać CSS-y, HTML, JS-y. Chcemy, żeby klienci się skupili na sprzedaży, na obsłudze klienta, a niekoniecznie na technologiach, więc przede wszystkim lepsze zarządzanie layoutem. W tej samej kategorii, bo to również ma wpływ na tak naprawdę ładne sklepy. Chcemy, żeby nasze layouty były i nasze sklepy, sklepy naszych merchantów były dużo bardziej, po prostu, żeby były one ładniejsze. Żeby one były ładniejsze, bardziej różnorodne i żeby ci klienci mieli większą możliwość samodzielnego ustawiania tych layoutów. To jest jeden aspekt, czyli ładniejsze sklepy i w większym stopniu zarządzane przez klientów. Drugi aspekt to jest aspekt techniczny. Tu koledzy już trochę powiedzieli, ale pewnie powiedzą. Ja tylko powiem, że po prostu musiała się zmienić trochę technologia, jeżeli chodzi o nowy Storefront, żeby być up to date i żeby te najnowsze, że tak powiem, wytyczne móc realizować i żeby Storefront był dużo, dużo szybszy niż ten poprzedni.
No tutaj powiedzenie, że technologia trochę się zmieniła, to od strony frontendu jest duże niedopowiedzenie, bo zmieniło się wszystko w zasadzie i nie zostało tam nic. Tak naprawdę cała wersja frontendu jest zbudowana od podstaw.
Od podstaw, rozumiem. Czyli wy cały ten kod musieliście pisać od zera?
Jeśli chodzi o frontend, to tak. Jeśli chodzi o backend, to nie.
Jeszcze tutaj bym, Sławek, Ciebie dopytał, ponieważ powiedziałeś coś takiego, że te sklepy na Storefroncie są szybsze. Jak to można przenieść na taki język prosty?
Ja powiem jako użytkownik, bo technicznie myślę, że Karol będzie w stanie więcej powiedzieć.
Jak to klient odczuje? O właśnie.
No, dla mnie jako użytkownika, który korzysta ze Storefrontu, po prostu działa to dużo, dużo szybciej. Tylko ja też jestem takim już użytkownikiem trochę spatrzonym, więc nie do końca już jakby jestem w stanie więcej opisać. No, dla mnie to jest po prostu szybsze, dużo szybsze. I mam nadzieję, że klienci też to zaobserwują. Zresztą pierwsi klienci, którzy otrzymali Storefront, beta testerzy, czy też nasi partnerzy, też jako pierwsza rzecz, która im jakby przyniosła ten efekt wow, no to jest rzeczywiście sposób, w jaki jakby następowała nawigacja po stronach.
Czyli chodzi o to, że on jest szybszy przez taki sposób, że na przykład klient szybciej znajdzie dany produkt, czy na przykład ten sklep po prostu się szybciej wczytuje?
W zasadzie jedno i drugie. Tutaj rozmawianie o szybkości jest takim...
Pojęciem trochę względnym jest ta szybkość, prawda?
Znaczy nie tyle względnym, co trzeba to rozpatrywać pod wieloma względami. I pierwsza rzecz to jest tak naprawdę szybkość naszych serwerów i tego, jak szybko oddawany jest ten dokument, jak szybko są liczone różne rzeczy, warianty i tak dalej. To jest coś, o czym może troszeczkę Adrian opowiedzieć.
Z wydajnością sytuacja jest taka, że na końcu mierzymy doświadczenie użytkownika. I może być tak, że sklep działa szybko, gdy jeden użytkownik jest w tym sklepie i prawdopodobnie właściciel tego sklepu będzie nawet z tego zadowolony, ale nasze doświadczenia ponad dekadę trwające są takie, że potrzebujemy zapewniać doskonałą prędkość sklepu nawet wtedy, kiedy jest w trakcie maksymalnej wyprzedaży, promocji, trwającego Black Friday lub innego flash sale'a. Więc potrafimy sobie wyobrazić scenariusz, gdzie mamy dziesiątki tysięcy klientów na sklepie i im też potrzebujemy bardzo szybko zaserwować ten content. Tutaj, na bazie właśnie naszych poprzednich doświadczeń, jako że wymieniliśmy technologię, która jest pod spodem, mieliśmy zdolność też poprawienia różnych elementów, być może przeprojektowania pewnych elementów, tak aby zapewnić sobie lepszą wydajność sklepu, nawet przy bardzo wzmożonym ruchu.
Przy okazji prędkości warto wspomnieć też o aspekcie Google'owym, bo
No właśnie o to miałem zapytać, czy pozycjonowanie tutaj zyska osób.
Google i też jakby powiązane gdzieś tam instytucje zwracają uwagę i będą zwracać uwagę na to, jak szybko, czy zwracany jest cały dokument, czyli nasza strona, czy pozostałe elementy, więc jakby tutaj jednym z głównych też celów było tak jakby spełnienie tych oczekiwań od strony właśnie Google'owej, aby ta strona wczytywała się szybko. To był ważny aspekt.
Ja tu jeszcze wspomnę właśnie, że oczywiście mierzyliśmy wynik w PageSpeed Insight i obecnie to jest około 80 punktów na mobile i 99 na desktopie, ale chciałbym właśnie zauważyć, że to nie do końca oddaje tego, jak ten nowy storefront jest szybki, bo to, co mierzy PageSpeed Insight, to jest pierwsze wejście na stronę, nigdy nie byliśmy na tym sklepie, nie mamy nic skeszowanego, musimy wszystko załadować, nasz procesor musi odpalić te wszystkie skrypty i tak dalej, i tak dalej. Technologia w nowym storefroncie zmieniła się o tyle, że dzisiaj wszystko, co jest niepotrzebne, nie jest ładowane. Ładowane jest na żądanie, wtedy, kiedy faktycznie potrzebujemy jakiegoś zasobu.
I też ładowane jest tak naprawdę tylko przy pierwszym wejściu na stronę. W momencie, kiedy my nawigujemy po tym sklepie, dodajemy do koszyka, oglądamy produkty i tak dalej, to wszystkie zasoby, które już załadowaliśmy, czy to obrazki, czy style, czy fonty, my to już mamy. Nie musimy tego jeszcze raz ściągać, nie musimy jeszcze raz tego odpalać. I to sprawia, że to jest to, o czym powiedział Sławek, dla użytkownika wydaje się, że ten sklep jest naprawdę bardzo, bardzo szybki. PageSpeed Insight może tego nie oddawać w skorze, bo oni nawet sami mówią, że takie single page applications to nie jest coś, co oni do końca potrafią mierzyć.
No, wydaje mi się, że to też często tutaj podawane są tak mikro dane, że tak naprawdę człowiek tego chyba już nie odczuwa w pewnym momencie.
Tak naprawdę tą szybkość byli w stanie zaobserwować użytkownicy, którzy gdzieś tam, nie wiem, mieli bardzo słabsze łącze, albo ich urządzenie też nie do końca jakby pozwalało na tą szybszą pracę, albo ktoś, nie wiem, wyjechał na wakacje i pracował z jakiegoś innego kraju w Azji, gdzieś tam w jakiejś wioski. No tam zazwyczaj jest jakby słabszy nieco internet i jakby już to wczytywanie ma większe znaczenie niż dla nas, dla użytkowników, którzy korzystają z bardzo szybkich łączy.
Dużo tutaj panowie powiedzieliście o zaletach Storefronta, a chciałbym teraz może poznać bardziej, co jeszcze wchodzi w skład tego ekosystemu Storefronta.
Chciałbym zacząć oczywiście od samego layoutu, który dostarczamy i będziemy dostarczać szerzej już niebawem, czyli dostarczamy nowy szablon, czyli to jest jeden element. Drugim elementem jest Shoper Visual Editor, czyli nasze narzędzie, które ma pozwolić na lepszą konfigurowalność naszego wyglądu. Kolejnym tematem jest na pewno App Store i Skin Store. Adrian, coś może od Ciebie.
Właśnie o tego App Store'a i Skin Store'a także chciałem podpytać, bo to taki obszar, który no, nie ma co ukrywać, jest bardzo mocno w zainteresowaniu naszych klientów. Czyli czy tutaj w tej kwestii coś zyskujemy?
Tak, mamy bardzo dużo doświadczeń właśnie z tworzeniem aplikacji przez naszych partnerów. Rozmawialiśmy też z wieloma partnerami, którzy wdrażają wygląd graficzny naszym klientom i na bazie tych rozmów i naszych poprzednich doświadczeń postanowiliśmy tak przygotować Storefront, aby też elastycznie był on częścią ekosystemu dla naszych partnerów. To oznacza, że nasi partnerzy mogą teraz tworzyć nowe aplikacje, dostarczać nowe moduły bezpośrednio dragowane w Storefroncie, jak również będą mogli tworzyć całe skórki do SkinStore'a.
No właśnie chciałem tutaj o tych partnerów podpytać, czy oni już Można powiedzieć, tak dogłębniej zapoznali się z tym storefrontem i jakie oni widzą zalety dla siebie.
Naszym partnerom dostarczyliśmy tak naprawdę jako część tego ekosystemu bardzo dużo narzędzi, klocków, z których oni mogą skorzystać, które są gotowe, są utrzymywane przez nas. I oni nie muszą wymyślać koła na nowo, oni mogą po prostu skorzystać dokładnie z tych samych narzędzi, co my. Czy to są web komponenty, czy jakieś kawałki już gotowych rozwiązań. I oni widzą w tym dużą zaletę, bo dużo szybciej mogą tworzyć pomysły, które gdzieś by czekały, a tak to mają po prostu na to przestrzeń, żeby takie rozwiązania dostarczać naszym klientom.
Warto wspomnieć, że już pojawiły się pierwsze aplikacje już dedykowane właśnie dla Storefrontu.
Tak, nasi partnerzy mają bardzo obszerną dokumentację, którą dla nich przygotowaliśmy. Mamy też cykliczne spotkania z nimi, więc myślę, że nasz App Store i Skin Store będzie rósł w nowe funkcje i w nowe aplikacje.
I co warto wspomnieć, że tak naprawdę Skin Store i App Store zyska bardzo wiele, chociażby ilościowo będzie dużo, dużo więcej rozwiązań. I te rozwiązania tak naprawdę zależy nam na tym, aby były bardziej ambitne, żeby dostarczały więcej tej wartości, którą użytkownik jakby jest w stanie zaprezentować na tej warstwie frontowej.
I wiele rzeczy tak naprawdę, które nie były przedtem w ogóle możliwe do zrobienia, no to dzisiaj na Storefroncie da się je zrobić.
No właśnie, ja może zadam takie bardzo naiwne pytanie, może nie naiwne, ale bardzo takie basicowe pytanie. Czy ja dobrze rozumiem, że wprowadzenie tego storefrontu sprawia, że wciąż nasi klienci będą mieli dostęp do gotowych szablonów, które po prostu będą mogli dowolnie modyfikować? Dobrze to rozumiem?
Pytasz o Skin Store, tak?
Tak, o SkinStore, tak.
Jak najbardziej. Będą, już zresztą są, bo się pojawiły nowe szablony oparte o Storefront. Będzie ich pojawiać się dużo, dużo więcej i te szablony zyskają dużo customowych modułów. W starej technologii można powiedzieć, że te feature'y, te nowości, które były dostarczane wraz z tym szablonem, no były w pewnym stopniu ograniczone też przez względy techniczne czy tam aktualizacyjne. No teraz jakby szablony, które przychodzą i będą przychodzić, no to już są jakby uzupełnione o te elementy, które mają spowodować tak jakby efekt wow, czy tam spowodować, że klient się zdecyduje na ten konkretny szablon. To jest jeden aspekt. A drugi aspekt jest taki, że my jako Shoper otwieramy się na partnerów właśnie w kontekście Skin Store'a, bo do tej pory szablony, które były dostarczane właśnie do tego miejsca, były tworzone przez nasz wewnętrzny dział graficzny. My przy okazji Storefronta otwieramy się tutaj na konkurencję wewnątrz tego Wewnątrz tego marketplace'u i to też da klientom według mnie zastrzyk świeżości, powiew świeżości, będzie konkurencja, będą lepsze szablony, skorzysta na tym klient.
Spodziewam się, że może pojawić się takie pytanie, bo dużo tutaj mówimy o storefroncie. Przede wszystkim to pytanie pewnie pojawia się w głowach osób, które dalej posiadają stary front. Czy my w jakikolwiek sposób, jeżeli tak, to kiedy, będziemy wymuszać przejście ze starego frontu na storefront?
Na ten moment nie mamy w planach żadnych drastycznych planów, jeżeli chodzi o wymuszania. Na ten moment skupiamy się tylko i wyłącznie na storefroncie, żeby jego wartość była coraz to bardziej atrakcyjna i żeby był on na odpowiednim poziomie. Także odpowiadając wprost, w najbliższym czasie nie planujemy żadnych tutaj akcji wymuszających. Będziemy się skupiać na promocji, będziemy skupiać się na dostarczaniu nowych rzeczy do storefrontu, których klienci w starym froncie nie chcieli, a bardzo by chcieli tak naprawdę. Znaczy nie mieli, a <laughs> tak naprawdę bardzo by chcieli, bo wiemy, że jest parę takich elementów, na które klienci od wielu, wielu lat czekają i te elementy chcemy stopniowo do storefrontu rozwijać, dodawać i rozwijać.
Aczkolwiek chyba nie będziemy ukrywać, że w dłuższej perspektywie czasu pewnie będziemy się z tego starego frontu wycofywać. Chociażby po to, żeby nie utrzymywać dwóch technologii i te nakłady móc przekierować na rozwój storefrontu i nowych feature'ów, które cały czas są potrzebne.
Tu nie ma czego, jakby nie mamy nic do ukrycia i myślę, że każdy się gdzieś tam domyśla, że no, skoro tyle czasu poświęciliśmy na storefront, energii, czasu, no to w jakiejś tam dalszej perspektywie nam będzie na tym zależeć. I ten nacisk będzie na pewno na storefroncie, zarówno w kontekście rozwoju, jak i rzeczy powiązanych.
Ale już dzisiaj Storefront oferuje bardzo dużą elastyczność dla merchantów pod kątem budowania swojego sklepu, pod kątem budowania swojego układu. Mamy ponad 90 modułów, które możemy sobie przestawiać i ta liczba ciągle rośnie. Nasi partnerzy też mogą dostarczać kolejne, nowe jako dodatki, więc myślę, że tej wartości będzie tak dużo, że każdy się przekona, że jednak warto.
Tak zastanawiam się w ogóle, po co miałbym zostać w starym froncie tak naprawdę, kiedy mam do dyspozycji nowoczesną technologię.
My też się zastanawiamy nad tym, bo tutaj jeśli chodzi o szybkość, nawet o proces zakupowy, no to nasi UX designerzy dołożyli wszelkich starań, żeby ten defaultowy, tak, domyślny proces zakupowy był po prostu fajny, szybki No, ja jako użytkownik, że tak powiem, który tam klikał, oczywiście to jest niemiarodajne, ale bardzo fajnie się z tego korzysta jako klient. Także jeśli ktoś się zastanawia, czy przechodzić na Storefront, oczywiście, że tak.
Ja tutaj też nie widzę raczej innej możliwości i nie widzę właściwie żadnego powodu, oprócz jakiegoś przyzwyczajenia i strachu przed nowym. Nie widzę tutaj żadnego argumentu, żeby zostać przy starym froncie.
Czy ja się postawię trochę jakby <laughs> tutaj po stronie klientów, że jakby no, też ten czas, który my chcemy dopieszczać Storefront i go rozwijać, no to też jest jakby taki czas dla klientów, którzy w danym momencie no, nie mają czasu, albo jest jakiś high season, więc jakby też zdajemy sobie z tego sprawę, że nie u wszystkich jest to na pstryknięcie palców. Dlatego też gdyby pojawili się klienci, czyli wy słuchacze, którzy chcieliby otrzymać od nas pomoc, już gdzieś tam przymierzamy się do wsparcia naszego działu graficznego, który pomoże wam przez ten proces przejść w sposób bardziej przyjazny.
Brzmi też w Waszych wypowiedziach taka zapowiedź aktualizacji różnych. No wiadomo, ta technologia to nie jest tak, że to jest proces skończony, tylko on cały czas będzie trwał. Powiedzcie mi proszę, czy te aktualizacje będą bardzo wymagające dla klientów, jeżeli chodzi o samo wdrożenie, czy w ogóle oni będą musieli podejmować jakiekolwiek kroki przy aktualizacjach?
Nie, tu zmieniliśmy bardzo dużo, też na bazie naszych poprzednich doświadczeń, kiedy mieliśmy do czynienia ze skórkami, które były mocno pomodyfikowane, czy to przez samych klientów, czy przez jakichś partnerów tych klientów, jakichś deweloperów. Te stare skórki nie mogły być aktualizowane przez nas. Storefront działa troszeczkę inaczej. Storefront jest zbudowany z modułów, pojedynczych klocków, gdzie tak naprawdę nasi partnerzy, czy nawet klienci premium będą mogli dokładać własne klocuszki do swoich sklepów. To sprawia, że nie będą edytować tych oryginalnych, które my dostarczyliśmy, więc tu nigdy nie będzie konfliktu. Będziemy mogli aktualizować te sklepy bez żadnego problemu i koszt utrzymania takich modyfikacji przez klienta praktycznie spadnie do zera.
I to nam tak naprawdę pozwala szybciej dodawać nowe elementy i jakby rozwijać Shopera i nigdy nie myśleć o tworzeniu nowego i później gdzieś tam wymuszać na klientach zmiany, tylko rozwijać cały czas tą samą technologię bez obawy, że będzie problem po aktualizacji u klientów, bo z tym na pewno mieliśmy duży, duży problem przy okazji starego frontu.
No i tu klienci też nie będą się musieli obawiać, że jakaś aktualizacja coś im zmieni, z czego oni już są zadowoleni.
Bo oni będą mogli skorzystać z nowych rzeczy, ale nie będziemy tego w ogóle wymuszać.
Okej. Adrianie, ty już tutaj napomknąłeś o klientach premium. Chciałbym tutaj tak szczegółowo dopytać, czy klienci premium dostaną coś ekstra?
Tak, dostaną. Mamy kilka niespodzianek w zanadrzu. Może nie wszystkim się będziemy od razu chwalić, ale dzisiaj możemy powiedzieć, że klienci premium na pewno będą mieli większy wpływ na to, jak działa ich skórka na storefroncie, jaki tam JavaScript się uruchamia.
No elegancko.
Będą mogli też dodawać własne moduły i własne, powiedzmy, integracje do swojego sklepu, ale też przede wszystkim, jako że przyświecała nam elastyczność budowania tych układów, budowania tych layoutów, to mamy w planach zdolność budowania dedykowanych układów dla konkretnej karty produktu, dla konkretnej kategorii, dla konkretnej kolekcji. Jeżeli ktoś będzie chciał stworzyć landing page dla jednego produktu, nie będzie w tym żadnego problemu. Wcześniej praktycznie było to niemożliwe. Dzisiaj będą do tego natywne rozwiązania.
Na przykład promujemy jakąś kolekcję, więc no, zależy nam na tym, żeby ją jakoś wyróżnić. No to zgodnie z tym, co powiedział Adrian, będzie mógł klient tak naprawdę w odpowiedni sposób pokolorować ją, czy tam wyróżnić, poukładać, tym samym jakby zwrócić na nią uwagę, że to jest kolekcja, którą w danym momencie promujemy.
Trudno nie zapytać o przyszłość. Jak będzie wyglądał rozwój Shopera w odniesieniu do Storefront?
Świetlana. Czy to, o czym trzeba na pewno wspomnieć, to ta technologia umożliwia nam dużo szybsze dowożenie feature'ów i prawdopodobnie ta częstotliwość, kiedy pojawiają się nowe rzeczy, będzie z tym dużo lepiej, bo i tworzenie tych feature'ów jest po prostu prostsze. Także myślę, że klienci będą z tego bardzo zadowoleni.
Panowie, macie coś do dodania?
Myślę, że tak produktowo musimy spojrzeć na to troszeczkę szerzej, bo zarówno będziemy rozwijać edytor wizualny, którym zarządzamy naszym wyglądem sklepu, jak również będziemy rozwijać sam Storefront, dostarczać do niego nowych modułów, które będą darmowe, natywne, wbudowane w sklep, ale należy też pamiętać o naszych partnerach, którzy będą przygotowywać nowe aplikacje, masę dodatków, które będą mogły zostać po prostu dodane do naszego sklepu.
I to jest najlepsza definicja ekosystemu Storefront, czyli wszystkie elementy, które gdzieś w kupie dają tak naprawdę tą prawdziwą moc.
To panowie, tak na podsumowanie, tak na koniec, po dwa najważniejsze aspekty, dwa najważniejsze plusy Storefronta.
Każdy ze swojej kategorii.
Ze swojej kategorii.
Dwa albo więcej oczywiście. Znaczy dobra, umówmy się.
Dwa albo więcej, to <laughs> nie mamy tyle czasu, nie mamy tyle czasu.
Dobra, więcej może nie, nie mamy tyle czasu, ale zróbmy tak, no dwa, trzy powiedzmy do pięciu.
Dobra, to ja jako frontend developer, ale też postaram się kliencko jakoś do tego podejść, niech chwilę pomyślę.
Przede wszystkim szybkość działania sklepu, a druga rzecz to łatwość tworzenia nowych rozwiązań.
Elastyczność w zarządzaniu i wydajność przede wszystkim też koszyka.
Bardziej dynamiczny rozwój Shopera w ujęciu właśnie frontowym, czyli rozwój, którego nigdy jeszcze nie doświadczyliście, nie zauważyliście właśnie w aspekcie Shopera, w kwestii Shopera.
Karol Kozak, Adrian Słowik, Sławek Zborowski byli moim i Państwa gościem w kolejnym odcinku podcastu Shoper Talks. Ja przypomnę, że rozmawialiśmy o Storefroncie, technologii, która już jest w Shoperze, ale która zdecydowanie zdominuje rynek e-commerce w Polsce dzięki właśnie temu, że Shoper go wprowadził. I ja bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zachęcamy oczywiście do instalowania Storefrontu. Tak, dobrze mówię? Czy popełniłem jakiś błąd? Instalowania to jest poprawne określenie?
Aktywowania.
Aktywowania.
Aktywowania Storefrontu. Jak najbardziej zachęcamy do testowania. No i trzymamy kciuki za dobre wyniki w Waszych sklepach internetowych i oczywiście już teraz zapraszam na kolejne rozmowy w ramach podcastu Shoper Talks. Panowie, bardzo Wam serdecznie dziękuję i trzymam kciuki za dalszy rozwój tej technologii.
Dzięki za zaproszenie.